Dawaj, to zaczynaj. Mówisz...
No Artur, początek.
No, dawajcie. Witam wszystkich bardzo serdecznie. <laughs> Dzisiaj pan redaktor prowadzi film z tego względu, że ja mnie rano już mnie przed chwilą właśnie wkurzyli. No i tyle. Nic nie powiem, nic nie będę opowiadał. Kurwa, zaraz się wypier... Moi synowie dzisiaj prowadzą film. Ja tylko będę tu pomagał przy rozładunku tytoniu. Pierwsza suszarnia. Jak wyszła? No ładnie wyszła. Czasami się trafia taki liść. Nie wiem, czy to ten liść po prostu tutaj odrzucać, czy co. Patrzcie, jak tutaj. Pierwszy z brzegu wzięty. No bardzo fajny jest. I coś jeszcze, jeszcze fajnego jest. I takie odłożyć pewno to na drugą klasę. Na klasę gorszą. No, no trzeba, jak to się mówi, przy każdym takim wieszaku poświęcić troszkę czasu. Odłożyć go, prawda? No oczywiście w kartonik. Dzisiaj też zaczynam w kartoniku.
Co w kartoniku zaczyna?
W kartoniku to ja mogę winko syn kawalier wypić, no. Było takie winko, pamiętam, pojechałem do Niemiec, dwutysięczny rok, dwa tysiące drugi. Patrzę, wino nasze, kawalier. W Lidlu niemieckim.
Dla, dla kawalerów.
<laughs> Tak. Jak sam się nie przekonam, to nikt mnie nie przekona, że jest tak cudownie, wiecie co? Nie jest tak cudownie, jak to niektórzy opowiadają, że to tak karton, jaka to jest rewelacja. Karton mi zaraz się przypomina do Unii Europejskiej, że w Unii Europejskiej jest tak rewelacyjnie. No kurwa nie jest! Na razie składamy tutaj takie tradycyjnie. Tam jeszcze Artur dołóż jeszcze po jednym, wiesz?
Jeszcze tu jest troszkę.
Jeszcze tu. Ja powiedziałem, że spody nie będę pchał w kartony, z tego względu, że jest trochę piachu. Dobra, czy jest tego piachu troszkę?
Żarówkę bym to zaświecił tylko.
Tu się nie zaświeci.
Aha, tu się nie zaświeci.
Nie, nie ma, nie ma tego. To już trzeba, jak chcesz, to możesz drzwi troszkę otworzyć. Naprawdę jest ciężko, jest trzydzieści stopni. Nie ma przewiewu, no kurde, jak na polu. No ale do czego zmierzam? Karton.
Dobra, przejdźmy do kartonu.
Dobra, dobra, ściągnę ten.
Nie, po kolei. Mów...
Nie, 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 po kolei.
Wspominałeś o ilości piasku. Dobra, załóżmy.
O, dobra. Się zaczyna suchy robić. Dobra, ile mamy tego piasku? Także patrzcie, troszkę tego piasku jest.
Ile? Z pięćdziesiąt gramów?
Można zważyć.
A to też pewnie trochę piasku zostało, już nie gadaj, że wszystko wytrzepałeś.
No nikt wam tego nie pokaże. No. Niektórzy może nie chcą tego oglądać.
Niektórzy nie uwierzą.
Dobra.
Dobrze.
Ile? siedemdziesiąt do stu gramów, tak?
Do stu gramów.
Do stu gramów. Podejrzewam, że jeszcze troszkę tego piasku jest i przez to nie chcemy pchać. Czyli sto gramów mamy piasku. Nie chcemy tutaj pchać w kartony, żeby to od razu sprzedawać. Bo jak tutaj widać, tego piasku troszkę jest. Ogólnie już tyle lat sprzedaję w firmach, że mój tytoń jest porządnie sprzedany. I tak, tutaj na próbę pobawiliśmy się w kartony. Związaliśmy oczywiście sznurkiem. <clears throat> Tu weszło dwadzieścia takich buntów, czyli dwadzieścia takich wieszaków. Wieszak nieduży, wieszak nieduży, sto szesnaście na, na trzydzieści. A ile powiedziałem?
szesnaście na trzydzieści.
No, sto szesnaście, sto szesnaście.
sto szesnaście na trzydzieści.
Weszło tutaj dwadzieścia sztuk. Przynieść wagę, zważymy.
Chcesz ważyć te?
No, zważymy tutaj tego, co wyciągniemy.
Już, już.
Tutaj jeden.
No dobrze, w porządku. Rozumiem twój zamysł.
Ile tam mamy?
cztery przecinek osiem. Dobra, czekaj. Wyłączę, włączę.
No.
Zobaczmy. Na świeżo zero kilogramów, sprawdźmy.
To, to też było wyzerowane.
pięć, dwa.
pięć dwa, prawda?
No, około pięciu.
Dobra, mamy pięć dwa.
Wiesz co, ty chyba nie wyzerowałeś jej wcześniej.
No, wyzerowałem ją. To mnie zaskoczyło, bo wtedy ważyło po sześć. No ile jest?
sześć, sześć kilogramów.
No widzisz.
Bo kilka ważyliśmy i było po sześć, pięć, osiem,
No.
pięć, dwa.
No, czyli mamy... Nie.
Piątkę. Chociaż nie wiem, czy ta waga jest odpowiednia na to, bo tutaj masz błąd pomiarowy dwieście gramów.
I co jakiś czas będziemy ważyć. Nie wiem, powiem ci, że to tak weszło dwadzieścia.
Yy, mamy jeszcze jakąś wagę? Ta do ekogroszku jest w kotłowni, tak?
No.
Ja ją przyniosę.
No.
Bo się i tak tu będziemy ważyć, więc ja ją przyniosę.
Dobra, zacz... zaczniemy i będzie, i przyniesiemy ją.
Dobra, to wy tutaj sobie pracujcie.
Zaraz zobaczymy, porównamy ten.
A ja sobie wezmę jeszcze wagę tamto, wiesz, bo to jest ważne.
Dobra, przynieś tę wagę tamtą.
No. Jeden, dwa, trzy, łeb się nagrywa. Nagrywa. No babcia chce być na filmie, no to... No chodź, chodź babcia. Cztery, osiem.
Czyli to niecałe pięć, tak?
Niecałe pięć.
A zobacz ten. No to średnio pięć, prawda?
Nie wiem, no. No ten pięć, cztery, no to zależy, który, prawda?
To wiesz, on już trochę widzę podsech. Wyciągam jeszcze ten. To jeszcze ma pewno ponad pięć. Już pod koniec suszarni. No zobacz ten. Mówię, że on już trochę podsycha, wiesz?
No ten już taki byczy. No i ten ile ma? Pięć i pół. To tak dobra waga jest.
pięć i pół?
Pięć i pół, no.
No. Kiedyś było tak cztery i pół. Bo kilogram był mniejszy zawsze. Chociaż u nas nie ma takiego dobrego czasu do rozładowania. Nazwasz to, to dość dużo waży.
Też pięć i pół.
Ile?
pięć i pół.
O, dalej sznurka nie ma. To jeszcze część powie, po co sznurek?
Nie masz nawyku.
Jest karton i tak kurwa ten karton, ten też dobry. To człowiek się sam nie przekona.
Ale co ci karton przeszkadza? Chodzi ci o to, że masz tyle piasku i jest źle przez to, czy... O...
Raz tak, wiesz co? To nie jest tak, że jak ktoś tam... Oj, może, może późniejsze partie może tak będą wychodzić, że, że tam nie będzie nic do sortowania, ale widzisz, ten czas, u nas nie ma takiego czasu, żeby to przesortować. Widzisz, my albo, albo wyładowujemy tak jak teraz. No jest strasznie gorąco.
No może nas za mało jest.
Jest strasznie gorąco, nie wiem. Ach, tak to jest. Albo rozładowujemy koło dwudziestej, jak teraz na przykład nawilżałem, nawilżanie puściłem o godzinie czternastej, to wyszło na siedemnastą, trzy godziny. Trzy godziny. Później troszkę dłużej.
Troszkę za szybko może.
Nie, nie za szybko, wystarczająco.
No patrz jak wysycha teraz, już się robi suchy.
No, słuchaj, bo jest ciepło, to jest trzydzieści stopni.
No ale jakbyśmy o dwudziestej zaczęli?
To byłoby tak nawilżone, żeby to straciło kolor po pewnym czasie.
No to trzeba było później zacząć nawilżać.
Można było później. A ty myślisz, że co później, że troszkę jest chłodniej?
Chłodniej.
Nie jest chłodniej, jest tu tak nagrzane.
Jest. No jest tak grzane, no. Blaszak, kurczę, no to jest ciepło. To.
Niby fajnie, bo tak w razie, w razie deszczu to, to się fajnie robi, ale nie wiem, jak to niektórzy od razu sortują.
trzydzieści stopni.
Jak to się mówi u nas, to jest ciężko zebrać ekipę, żeby rozładować, a co gadać sortować, no. Ale ja tu widzę, że to trzeba będzie po prostu wiązać sznurkami. No i później coś tam przeglądać, coś tam przesortować. No. Zobaczę, jak się będzie na przykład zachowywał ten tytoń wsadzony do kartonu w magazynie. Czy będzie wysychał. Także tu na razie zaczynamy wszystkie, wszystkie spodnie liście robimy. Ładujemy normalnie. Tam przygotowane mam w magazynie miejsce. Później się przykryje. Zważ co jakiś czas. Bo na początku mi wychodziło po sześć kilogramów. To byłem troszkę...
No tak, właśnie na początku sześć kilogramów nam wychodziło.
Może waga nie była sterowana, no nie wiem.
pięć dwa.
Na początku były bardziej wilgotne. No trudno powiedzieć. <clears throat> Pamiętaj, czy w głąb kontenera to liście wysychają, to nie ma co ukrywać. Przy drzwiach się najbardziej nawilża, a później jest już no troszkę słabiej.
Mhm.
A nawet były czasy, że musieliśmy górę jeszcze raz nawilżać, bo była sucha. O, ten ma pewno z sześć.
Na pewno nie. A no, pięć dziewięć. pięć dziewięć. Z piaskiem.
Także nie jest w sumie tak źle. Jednak tę swoją wagę ma.
Szybko się nawilża i szybko wysycha.
No, zabieraj tę wagę, tam go wciśnij. Damy radę go tu wziąć?
Bez dywanu? Tak? Tak trochę nieludzko.
I po co twój wózek? Po co ci wózek?
Tak ludzie suwają, kurwa.
Siłą energii.
Wiesz co, proszę cię, weź i nie.
Moc fizyczna.
Ja jakbym miał tak suwać, to na pewno bym nikomu nie powiedział, że jest to rewelacyjnie. Naprawdę, uwierz mi.
dwadzieścia sztuk po pięć kilogramów, czyli mamy setkę.
Więcej. Tam nie, nie, tam jest mi się daje po pięć i
Chociaż te pierwsze były po sześć nawet, bo były lepiej nawilżone.
po pięć i pół. Średnio po pięć i pół kilograma jest.
Jakie pięć i pół? <laughs>
Jak nie ważę, no chodź, dobra, ważymy dalej, dobra. Jak nie wierzysz?
No niektóre ważą pięć dwa, cztery osiem.
No to dobra, dobra, zważymy tego.
No dobrze.
Jak nawilżamy, to najbardziej nawilżony jest tutaj pierwszy ten segment, do połowy suszarni. Później jest mniej. Najlepiej robić na dwa etapy, rozładować dwa rzędy, jeszcze raz puścić silnik z nawilżaniem na ten ostatni rząd trzeci. I naprawdę jest elegancko. Tylko kiedy to sortować, kiedy to coś zobaczyć? Nie wiem. U nas się tego nie da zrobić. To wszystko tak...
Mhm. No leciutki. O. pięć dwa jest.
To średnio pięć, niech będzie pięć kilogramów, no.
Czyli czterysta pięćdziesiąt z kontenera.
Na początku tak wychodzi. Piasek odejdzie czy coś. Bo ten na przykład ma pięć i pół. Też nie są takie...
Wrzucaj go na wagę.
Wiecie, no jak... Jak się czasami...
No pięć i pół.
No. Czasami to w nocy rozładowujemy, prawda?
Harmonogram zazwyczaj był taki, że początek rozładowywania zaczynał się o dwudziestej.
No widzisz, dwie godziny do dwudziestej drugiej i tak... No kiedy sortować później? Kiedy? Na drugi dzień idziemy w pole. No trzeba po prostu... Ja myślę, trzeba będzie powiązać. Powiązać sznurkiem.
A nie chcesz do kartona ładować i jakoś z niego wyciągać i sortować? Sprawdzić, jaka wilgotność będzie?
Powiązać sznurkiem do kartonu. No nie chciałbym tak luzem robić, żeby wiesz, może wyciągnąć, może jeszcze nawilżyć. Trudno powiedzieć jeszcze, jak to wyjdzie. Wiesz, nikt ci tego nie powie.
Plantazorzy mówili ci, że oni po prostu luzem do kartonów wkładają.
No. Tak, mówili luzem i mówili, że, hydro, że hydroponika to wychodzi za każdym razem.
Później wyciągają wilgotny.
Też mówili, ja wiem, wiem. <laughs> Ale że się nie udało raz, no. Jednemu, który chciał pokazać to. Jakbyśmy to wszystko zrobili, to by byśmy mieli, no. Trzy hektary chyba. No widzisz, to też nie ma co tak wierzyć i, i fascynować się, bo ja widzę też pewne, pewne minusy, pewne minusy i pewne plusy, no. Ja się nie zachwycam kartonami jak to niektórzy. Załóżmy, że przyjeżdża gość i ma na przyczepce. Ja mówię, jakbyście to załadowali? Oj, tam troszkę po tym, troszkę po tym.
Kurwa, aż mi zaschło. Uff. Gorąco, trzydzieści stopni.
Już kończymy praktycznie.
Ale nie o to chodzi, masz trzydzieści stopni, weź tu sortuj. Weź tu coś przebieraj.
Może trzeba było w nocy robić.
No i co, i rano?
O, już mam pomysł. Od północy zacząć do piątej rano w zbiory do trzynastej i odpoczynek.
No i co, i rano jedzie? Tak, no. I już. Nie da się, nie wiem jak to niektórzy robią. Nie mam pojęcia, niech ktoś pokaże, nie więcej gadają. I później mówią, ja miałem dziesięć ton i dziewięć ton jedynki. Nie. <clears throat> Ciężka robota tutaj przy tym jest naprawdę.
Gorąco jest po prostu.
Gorąco jest, gorąco jest teraz politycznie.
Cenzurant siedzi tu.
To T V N sieci, bo nic nie można powiedzieć.
Leci fragment na kanał polityczny.
Tak, leci fragment.
To jest kontener, który widzieliście, jak zbieraliśmy. Jakieś refleksje masz?
Nie mam. Powiem, że i tak nie będziemy sortować przy rozładunku. I tak nie będziemy sortować.
Jesteś przekonany?
No a co ty myślisz? Przecież to trzeba czas. Nie jest tak, to jedna osoba ma to przesortować? No nie ma szans.
No właśnie. No wyschnie nam.
Tak.
Tak widzę.
Może nam się trafi na przykład taka partia, zobaczymy co tam, bo już zrywaliśmy już, już drugi zryw, dość takiego ładnego. Może tam od razu popakujemy w kartony. Nie wiem. <clears throat> To wszystko trzeba czas.
Najbardziej jestem ciekawy, jak bardzo wilgoć trzyma ten karton.
Właśnie, no to też jestem ciekaw, że to jeszcze raz trzeba będzie do suszarni. <clears throat> Nie wiem, na razie
No bo jakby trzymał, to faktycznie luzem można wepchnąć.
można. A czy...
No ale bezpiecznie jest w takim sznureczku, bo wtedy jak nie trzyma, no to można łatwo do kontenera wsadzić i nawilżyć.
Tak. No i nie jest taki zgnieciony jak jakby na kupie leżał, bo na kupie to naprawdę jest ten dolny, na samym dole to jest tak zgnieciony jak tam, wiesz, kontener
No tak jak tutaj widzicie. No po prostu to taki plaskacz. No.
laski, tak. Może jeszcze normalnie będę balika sprzedawał. Nie wiem, może tylko zmagazynujemy w kartonach. Może część tylko sprzedamy. Naprawdę nie wiem.
Warto powiedzieć, że kartony są wymienne. Są na, to jest kaucja.
Tak, no karton.
I to, że ty kupiłeś kartony, to kupujesz raz i po sprzedaży firma ci daje nowe.
Tak, kartony. Tak, i później... Nie nowe, no wymieniam sobie, no.
No wymienia ci na inne, prawda? Czyli się bardziej opłaca niż sznurek, który musisz kupować za każdym razem.
Tak, tak, to nie jest taki... Zgadza się, no ale już ja nie będę liczył sznurek, no już nie liczę. Nie liczmy takich rzeczy jak sznurek.
No tak, tak, ja wiem, wiem.
Ale ja mówię, to też nie jest tak, jak to niektórzy mówią, że o ja, jak to jest cudownie, jak to jest wspaniale, no bo wiecie, jak ja się nie przekonam, to jak na hydroponice. Czasami coś można zrobić nie tak. Nawet, nawet układanie tych kartonów jeden na drugi, no. Bo wiecie, pierwsze ja zaczynałem się pytać, jak z tymi kartonami, no to no niektórzy to, o, jakie rewelacje. Wiecie.
Może ja się bez potrzeby pytam.
Ja jestem jak najbardziej za pokazać, jak to wygląda. Ale to tak wygląda u nas, prawda?
Tak, tak.
A jak u innych wygląda, to też nie wiadomo, bo nie wiemy, prawda?
Może popełniliśmy pewne błędy, no bo zawsze popełniamy błędy. I to trzeba wyciągnąć wnioski, ale no nie wiem, wiecie, ale
Ja jestem przekonany, że w przyszłym roku będzie dużo lepiej.
no dużo lepiej, bo nawet to sadzeniem będzie inaczej, bo my to wcześniej wyjdziemy.
I z sadzeniem jest inaczej.
Nie będziemy czekać, nie będziemy napowietrzać, bo to też duża roślina, to nie znaczy, że jest dobrze.
No ale też trzeba brać pod uwagę przymrozki, które panują u nas. I też nie można wyjść nie wiadomo jak wcześniej, bo co z tego, że szybko posadzimy, zmarznie nam dwa hektary czy więcej i co bo dalej.
Tak. Też. Tak. Później nie mamy czym dosadzić, no.
No więc ten wysiew nasion też nie może być za szybko. Tu jest dużo zmiennych.
Też trzeba posiać sobie jakieś takie poletko, które można będzie uzupełnić te paletki.
Na pikówkę tak zwaną.
Na pikówkę, tak, tak, tak zwaną pikówkę.
No trzeba to brać pod uwagę, no.
No, wiecie, ale u mnie nie ma takiego czegoś, o ja coś mówię, o jest rewelacyjnie. No czasami trzeba się potknąć na czymś.
I pokazać.
Pokazać to. Cośmy zaczynali z hydroponiką, to były zawsze pozytywne komentarze. Ale coś się nic zdało nie tak. Coś się zrobiło, że nie wyszło nam w stu procentach.
Oczywiście.
Pozbierajcie te liście. Tylko delikatnie chodzi, żeby ten...
Czas operacyjny, czekaj, sprawdźmy, jest która godzinka? dziewiętnasta. dziewiętnasta piętnaście, dziś osiemnastego lipca. Film widzicie dziewiętnastego lipca, czyli w dniu urodzin pana Kota.
Nie pierdaj.
Pan Kot niestety jest w złym humorze i chyba tego fragmentu nie puszczę. Myślałem, że się uśmiechnie.
W dupie mam, kurwa.
Podziękuję za pamięć i...
Nie dadzą spokojnie umrzeć, kurwa.
Jak pachnie pierwsze pięćset kilogramów suchego tytoniu?
Jakoś bez zapachu jest.
Słucham?
Bez zapachu jest, wiesz?
No nie, no ma taki przyjemny aromat.
Nie ma, nie ma, nie ma.
No ty już nie masz czucia, no.
Późniejsze, późniejsze sta, może ja tak.
Ty już nie masz wyczuć.
Późniejsze mają, mają taki aromat, bo na przykład tutaj się suszy. Suszymy blaszkę. Tutaj wystarczy tak podejść. Krople wody są, widzicie?
No jest kropelki.
Także tutaj mamy y, taka faza żółcenia się. Także teraz przechodzimy do emisji C O dwa. No tam przerzucić po odrobineczku. Złaś!
Niemiły jesteś dla mnie.
To jakbyśmy popakowali w kartony, prawda? To by mniej miejsca chyba zajmował.
dwadzieścia na dziewięćdziesiąt to jest cztery. No pięć kartonów.
Pięć kartonów by było.
Piąty niepełny, więc zdecydowanie mniej miejsca by tu było.
No. Raz, dwa, trzy i tutaj dwa.
No, no nie jest głupie do magazynowania.
Tak, tylko trzeba po prostu mieć czym karton wziąć, podebrać. Powiem tak szczerze, nawet nie miałem czasu. Nie miałem czasu przy wózku robić, bo tak nie dość, że ta noc była taka trudna, bo burza była u nas. Co chwilę wyłączali światło, tam nie, nie podkładałem tak jak Żeby odpocząć dwie godziny. Musiałem po prostu co chwilę podkładać pod drewienko, żeby się nie wypaliło. No, takiej burzy jeszcze w nocy nie widziałem.
No mocno błyskało się.
No, mówię, co chwilę prąd wyłączony, co chwilę, a tu trzy motory chodziły. No i patrz, widzisz, ciężko tu cokolwiek robić, trzydzieści stopni. Także nie, <laughs> nie zaciekawi, ale ja mówię, ja się z tym tak zawsze mówię, że to jest takie dwadzieścia, dwadzieścia sześć dni, tak liczę. Przykładowo liczę, że będzie dwadzieścia sześć kontenerów, to jest takie dwadzieścia, dwadzieścia sześć dni takiej ciężkiej pracy, no ale później luzik, no. Pełny miesiąc tak o, a później sobie odpoczywać i kasę liczyć, no. Także do następnego.